Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej. Ze mną pani radna Ilona Orzeł oraz pani radna Krystyna Witkowska. Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, spotkaliśmy się dzisiaj w temacie ważnym dla mieszkańców naszego miasta. Tematem, który żyło w ostatnim czasie miasto i jego mieszkańcy. Temat budowy spalarni śmieci na terenie naszego miasta. Ja w pierwszej kolejności na początku tej dzisiejszej naszej konferencji poproszę o to, aby głos w tej sprawie zabrała pani radna Krystyna Witkowska.
Dzień dobry, szanowni państwo, mieszkańcy przede wszystkim miasta Nowego Sącza. Zadajecie mi często pytania, dlaczego jest taka nagła zmiana, że ja kandyduję z innego komitetu. Proszę państwa, przede wszystkim pierwsze to jest to, że mojego głosu odnośnie budowy spalarni na terenie Newagu, jak również na tych zasadach nie będzie, proszę państwa. Przyglądałam się kilku sprawom i proszę państwa powiem tak. Skoro pan prezydent uważa, że brak jest udziału w wodociągach i nie ma na to wpływu, więc no niestety, ale spalarnia prywatna no nie będzie dobrym rozwiązaniem, proszę państwa, bo nie będziemy mieć na to żadnego wpływu. Żadnego. Każdą umowę można zmienić w każdej chwili i tak jak mówię, do tego się też przyczyniło wiele innych spraw. Ja już w tej chwili straciłam zaufanie do pana prezydenta. Tak jak mówię, no nie wierzę i nie wierzę w to, gdzie Newag wydał oświadczenie, że tej spalarni nie będzie. Proszę państwa, nikt mnie nie przekona, dzieje się to wszystko przed wyborami i mojego głosu za budową spalarni w tym miejscu i na tych zasadach nie będzie. Proszę państwa, nie jestem przeciwko spalarni, ale uważam, żeby miasto miało na to wpływy. Tak jak miasto żąda, żeby miało wpływy w sądeckich wodociągach. Dziękuję bardzo.
Poruszaliśmy kwestię i Państwo pamiętają nasze sesje Rady Miasta, gdy mówiliśmy, że nie zgodzimy się na wybudowanie spalarni w Nowym Sączu. Ja zdania nie zmienię. Miasto Nowy Sącz nie może być miastem, gdzie będzie wybudowana spalarnia śmieci. Jesteśmy jednym z bardziej zanieczyszczonych miast. Leżymy w kotlinie. Nie zmienię tego zdania. Tak jak mówiłam to podczas wszystkich sesji Rady Miasta, tak i teraz. Natomiast wracając do kwestii spalarni. Jeżeli weźmiemy opinie, które były niezależnych organów, to proszę, szanowni mieszkańcy, posłuchać kilka informacji dotyczących spalarni Jeżeli ona by miała powstać. Małopolski Państwowy Wojewódzki Inspektorat Sanitarny. Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska. I teraz przytoczę Państwu kilka zawartych tutaj informacji. Proces spalania odpadów jest źródłem emisji zanieczyszczeń do powietrza. Każdokrotnie nie jest znany proces bezemisyjny, a projektowanie spalarni w mieście powszechnie znanym jako jedno z najbardziej zanieczyszczonych, zdominowanym przez zanieczyszczenia pyłowe, spowoduje dodatkowe zwiększenie emisji zanieczyszczeń, co będzie miało bezpośrednie przełożenie na emisję, czyli ilość wzrost poszczególnych zanieczyszczeń gazowych oraz pyłowych w powietrzu. Kolejny fragment dotyczy postanowienia Małopolskiego Państwowego Wojewódzkiego Inspektora Sanitarnego dotyczącego sprawy zaopiniowania projektu zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego miasta Nowego Sącza oraz prognozą oddziaływania na środowisko. Opiniuje negatywnie. Na tym terenie realizacja przedsięwzięć mocno, zawsze znacząco, mogących znacznie, zawsze znacząco oddziaływać na środowisko, to jest budowy instalacji termicznego przekształcania odpadów wraz z infrastrukturą towarzyszącą, pozwalającej na odzysk energii cieplnej i elektrycznej zawartej w odpadach. Szanowni Państwo, nie zmieniamy zdania, jeżeli chodzi o budowę spalarni. Natomiast to jest temat, jesteśmy przed wyborami. Ja kilkakrotnie powiedziałam podczas sesji Rady Miasta, że nie mam zaufania do pana prezydenta, gdy głosowaliśmy nad wotum zaufania. I to jest kwestia, która angażowała, walczyli mieszkańcy o to, żeby ta spalarnia nie powstała. My w dalszym ciągu będziemy o to walczyć i dajemy nasze słowo tutaj, że jeżeli będziemy w Radzie Miasta, jeżeli Państwo obdarzą mnie głosem zaufania, ja nie zmienię swojego zdania, żeby spalarnia nie powstała na tym terenie.
Szanowni Państwo, właściwie idąc na dzisiejszą konferencję, tak sobie pomyślałam, że dobrym tytułem do tej dzisiejszej konferencji byłby tytuł Spalarnia, temat spalarni powróci na nowo. Myślę, że taki tytuł mogłaby mieć ta dzisiejsza konferencja.
Ale cofając się troszkę wstecz, jeżeli chodzi o decyzję pana prezydenta i Ludomira Handzla i jego radnych dotyczącą lokalizacji spalarni, ale generalnie w ogóle pomysłu budowania spalarni w mieście w Nowym Sączu, to trzeba powiedzieć jedno, że tutaj pan prezydent, to już troszeczkę pani radna Iwona Mularczyk o tym powiedziała, ale trzeba powiedzieć, że pan prezydent generalnie złamał dwa akty prawne. Chciał złamać dwa akty prawne i myślę, że w ogóle pomysł to, no, można jasno sobie powiedzieć, że łamie te akty prawne, jeżeli chodzi o budowę tego typu instalacji w granicach miasta. I przede wszystkim jest to ustawa o ochronie i ukształtowaniu środowiska, która mówi o zakazie budowy tego typu instalacji w granicach administracyjnych miast, ale także i druga ustawa to jest zarządzenie ministra ochrony środowiska w sprawie inwestycji szczególnie szkodliwych dla środowiska oraz życia ludzi. I tutaj, jeżeli chodzi o spalarnię, to mamy aż dwa warunki, które można by było wliczyć. Tu trzeba było przeanalizować te akty prawne, ale są tu aż dwa warunki, które rzeczywiście są taką, eliminują możliwość budowania spalarni w środku, w granicach miasta bądź czy też w środku osiedla mieszkaniowego, co miało mieć miejsce, bo pamiętamy, że spalarnia miała być wybudowana w środku osiedla mieszkaniowego przy ulicy 29 listopada. Natomiast trzeba jeszcze o jednym powiedzieć, bo oczywiście akty prawne to są, wiadomo, rzeczy ważne, istotne, ale co jest w tym wszystkim najistotniejsze? Przede wszystkim to, że pan prezydent Ludomir Handzel chciał pozbawić mieszkańców takich podstawowych zasad do spokojnego, w miarę spokojnego życia, jak też chciał narazić mieszkańców na utratę zdrowia i życia. Ja niejednokrotnie o tym już mówiłam i jakby może powiem tylko w taki ogólny sposób, że dzisiaj badania, to ja to mówię na podstawie badań, jakie wykonano, jeżeli chodzi o te tereny, czy też zamieszkiwanie, właściwie tereny, które zamieszkiwane są przez <clears throat> ludzi, a są one w okolicach spalarni. To są badania, które przeprowadzono na świecie. Dlatego też trzeba jeszcze o jednym powiedzieć, że dzisiaj jak gdyby likwidowane są spalarnie odpadów komunalnych, właśnie ze względu na to, że udowodniono, iż mają one szkodliwe działanie na życie i zdrowie mieszkańców. I teraz tak, chcę powiedzieć o jednym, że przede wszystkim wpływają bardzo niekorzystnie na układ oddechowy. Tutaj różnego rodzaju podrażnienia górnych dróg oddechowych, alergie, oczywiście takie objawy jak zawroty głowy, bóle, zawroty głowy. Ale co jest ważne? Ważne jest to, że emisja tych szkodliwych czynników, które wydobywają się przy spalaniu odpadów komunalnych, niestety ma znaczący wpływ na choroby nowotworowe, w tym raka płuca. Ma również znaczący wpływ na organizmy młode. Trzeba sobie powiedzieć, że powoduje zaburzenia różnego rodzaju rozwoju, w szczególności u osób młodych, ale też ma szkodliwy wpływ na zdrowie matek będących w ciąży oraz płodów ludzkich. I teraz, szanowni państwo, drodzy mieszkańcy, chcę zaapelować, żeby być czujnym tutaj w tym temacie, bo tak jak powiedziałam, ten temat powróci. To jest tylko taki, bym powiedziała, trik na potrzeby wyborów ze strony pana prezydenta. Temat na pewno powróci i proszę, byśmy właśnie w tym temacie tutaj byli czujni. My jako, tak jak powiedziała pani radna i pani radna Iwona Mularczyk i pani radna Teresa Witkowska, nie ma, Krystyna Witkowska, przepraszam, nie ma naszej zgody na to, aby spalarnia była budowana w takim miejscu, jaki zaproponował nam pan prezydent Ludomir Handzel. Szanowni mieszkańcy, tutaj w tym temacie myślę, że dla pana prezydenta Ludomira Handzla liczy się nie zdrowie, nie życie mieszkańców, nie spokój mieszkańców, a tak zwany biznes. Po prostu. Bardzo dziękuję.
W świetle tych informacji, które przedstawiła spółka Newag, iż odstępuje od planów budowy spalarni, czy w ogóle jest dzisiaj temat spalarni jeszcze w Nowym Sączu?
Obojętnie, może sobie wziąć.
Jeżeli inwestor, który miał wyłożyć ten kapitał, mówimy tutaj o kilkuset milionach złotych, mówi, nie buduje.
Ja mogę powiedzieć tylko tyle do szanownych mieszkańców na pana pytanie. 5 lat temu, gdy startowaliśmy w wyborach, tego tematu nie było. Nikt nie mówił o tym, ani prezydent nie mówił o tym, że taki temat się pojawi i on będzie też, ten temat znajdzie się na sesji Rady Miasta jako przygotowany przez niego projekt uchwały o zmianie studium. I co się okazało? Podczas kampanii wyborczej pan prezydent takiego tematu nie poruszał, ale gdy objął już funkcję prezydenta miasta Nowego Sącza, ten temat się pojawił. Dlatego, tak jak powiedziała pani radna Ilona Orzeł, jesteśmy przed wyborami. Czy ten temat się nie pojawi?
To jaka alternatywa na zagospodarowanie odpadów, skoro wiemy, że składowisko odpadów przy ulicy Tarnowskiej już się zapełnia i to jest w sumie bardzo krótka perspektywa.
Możemy zadać tylko pytanie.
Co z tymi odpadami komunalnymi należy zrobić? I pytanie, czy w ogóle spalarni nie, czy spalarni przez prywatnego inwestora? Bo tutaj pani Krystyna mówi spalarnia, ja przynajmniej tak zrozumiałem, spalarnia tak, ale tak, żebyśmy mieli kontrolę, a pani Ilona mówi spalarnia nie.
Nie.
Także tutaj chciałem doprecyzować, czy pani macie w ogóle jakiś jeden wspólny pomysł?
Doprecyzować. Nie, spalarnia nie, absolutnie na terenie Nowego Sącza spalarnia nie. I tak cały czas, przez cały czas, gdy rozmawialiśmy i gdy były sesje Rady Miasta i ten temat się pojawił, zawsze powtarzaliśmy nie dla spalarni nie tylko na tym obszarze, tylko nie na terenie Nowego Sącza. Jeśli chodzi, panie redaktorze, o temat odpadów i składowiska odpadów, to są dwie kwestie tutaj i tutaj też mieszkańcy muszą mieć świadomość pełną tego. Co tak naprawdę zrobił pan prezydent przez ostatnie 5 lat? Bo ja nie przypominam sobie żadnych działań ze strony pana prezydenta co do działań, jeżeli chodzi o składowisko. Natomiast rzeczą istotną jest taka, że wysypisko ma zostać zamknięte do 2026 roku. Natomiast przypominają sobie Państwo projekt uchwały o powierzeniu zadań własnych spółce Nowa na kolejne 10 lat, które zostało przegłosowane między innymi przez radnych KO i KN, dotyczące budowy hal sortowni na tym obszarze.
Sortowni, tak?
Natomiast co jest istotne, przez 5 lat tak naprawdę tego tematu nie było. My jeszcze zwróćmy uwagę na jedną rzecz, że na składowisku, które znajduje się na terenie Nowego Sącza, były przyjmowane również odpady z innych gmin. To nie tylko dotyczyło naszego miasta, tylko także innych gmin. I teraz Takie działania podejmuje się tak naprawdę na początku swojej kadencji, a nie na... My mówimy, gdy kadencja się w tym momencie kończy.
Dobrze, ale mamy 26 rok, składowisko będzie zapełnione i co z tymi odpadami robić?
Ale
Bo tutaj właśnie nie usłyszałem odpowiedzi.
ja powiedziałam panu redaktorowi, przepraszam, że tak przerwę, powiedziałam panu redaktorowi, że zadałam pytanie publiczne, co pan prezydent zrobił przez to 5 lat, żeby mieć alternatywę. Bo ja nie przypominałam sobie, żeby coś było.
Ale dobrze, ale pani jest kandydatem na prezydenta i za miesiąc może pani być prezydentem, trzeba będzie rozwiązać problem, tak? I dlatego chciałem usłyszeć odpowiedź, co należy zrobić z tymi odpadami za 3 lata.
Oczywiście. Panie redaktorze, w pierwszej kolejności, jeżeli chodzi o spółkę Nowa, panie redaktorze, w pierwszej kolejności to my musimy dostać papiery i zobaczyć, co tak naprawdę dzieje się w spółce Nowa.
Czy 2.
Czyli audyt i prześledzenie tego, co tam się dzieje. I zobaczenia dokumentów, jakie realizował pan prezydent przez ostatnie 5 lat, żeby ten temat był.
I dopiero audyt odpowie na to, co zrobić odpadami, czy jakiś jest plan, wizja?
No, panie redaktorze, no pan prezydent tej wizji nie miał przez 5 lat. My nie wiemy, co tam się dzieje. Wiemy, że są postawione zarzuty. Mówiliśmy tyle razy o tym, jak funkcjonuje spółka Nowa. To tak naprawdę w tym momencie to trzeba prześledzić wszystko, co się dzieje w spółce Nowa i dopiero wtedy decydować się na działania, które doprowadzą do zamknięcia i szukania alternatyw na odbiór śmieci przez inne jednostki. Ale pytania teraz do nas, kiedy my nie mamy dokumentów, nie wiemy, co tak naprawdę funkcjonuje ze spółką Nowa, jest pytaniem, co dopiero zobaczymy w dokumentach. Bo tak naprawdę pan redaktor zadaje pytania, a nie zadaje pytań prezydentowi, co zrobił przez 5 lat. Czyli alternatywą to w takim razie ja odwrócę pytanie, czy alternatywą dla zamknięcia wysypiska byłaby spalarnia 30 metrów od mieszkań nas, mieszkańców Nowego Sącza?
Będziemy zadawać, oczywiście.
Na pewno nie tędy droga. Jeszcze pani radna?
Jeszcze mogę ja? Panie redaktorze, tak dla sprostowania właśnie, bo pan powiedział, że ja jestem przeciwna budowie spalarni. Nie chodzi o to, ja celowo tutaj wskazałam na te akty prawne, które zakazują budowania spalarni w środku osiedli mieszkaniowych, w szczególności, bo tutaj mamy do czynienia z takim pomysłem, bo taki był pomysł, prawda? I celowo wskazałam na skutki dla zdrowia i życia ludzkiego, natomiast nie chodzi o to, żeby być przeciwko spalarni. Chodzi o to, żeby Tego typu instalacje właśnie nie powstawały w środku, czy w osiedlach, czy w strefach, gdzie zamieszkują mieszkańcy, gdzie mieszkają po prostu.
No ale Nowy Sącz jest zabudowany generalnie, tak można powiedzieć, że nie ma takich wiele miejsc, gdzie by mogła powstać spalarnia i nikomu by nie przeszkadzała. I pytanie, czy ona powinna powstać gdzieś na terenie miasta, ale nie przy ulicy 29 listopada, czy w ogóle nie powinna
Nie na terenie miasta.
Nawet nie wiem, czy na terenie miasta, być może gdzieś poza miastem, być może gdzieś w takim neutralnym miejscu, z daleka od środowisk właśnie, gdzie zamieszkują mieszkańcy, prawda?
To jest kotlina. To jest kotlina.
Więc być może to by było jakieś rozwiązanie, natomiast, tak jak powiedziałam, nie jest to rozwiązanie dobre, jeżeli chodzi, znaczy w ogóle ten pomysł to budowania spalarni, tak jak powiedziałam, gdzieś w środowisku, gdzie zamieszkują ludzie, no absolutnie nie ma takiej zgody, przynajmniej mojej, no i tutaj nas wszystkich zresztą. Więc to tylko tak dla sprostowania. Nie chodzi o całkowity zakaz budowania spalarni, ale chodzi o to, żeby ta spalarnia nie powstała w środku osiedla mieszkaniowego.
A pani Krystyna by gdzieś budowała, czy nie budowała jednak spalary?
My mówimy cały czas o zanieczyszczeniu powietrza, jakie mamy w Nowym Sączu. Nie zapominajcie Państwo, że Nowy Sącz leży w kotlinie i tutaj całe miasto nasze leży w kotlinie, czyli nie możemy podzielić go, że jedno miejsce, jedno osiedle jest lepsze do tego, żeby umiejscowić tą spalarnię od drugiego. My mówimy o kotlinie, która jest bardzo zanieczyszczona, bo jak Państwo wiedzą, jesteśmy w rankingu jednych z najbardziej zanieczyszczonych miast w Polsce.
Szanowni Państwo, ja już na sesji to mówiłam, jak była uchwała o powierzeniu, żeby spółka nowa odbierała odpady komunalne od mieszkańców miasta Nowego Sącza. Proszę Państwa, przede wszystkim zorientowałam się w gminach ościennych Nowego Sącza, płacą 28 do 30 zł za śmieci. Proszę Państwa, i teraz tak, my płacimy 28,50. Kredyty, nie wiem, czy już wzięty, czy będzie wzięty. Proszę Państwa, te odpady komunalne nie będą nas na pewno tyle kosztować, bo my musimy to spłacać. Taka jest prawda. Czy nie było lepszym rozwiązaniem, żeby to odbierał ktoś, zabierał w ogóle to z Nowego Sącza, tak jak jest w ościennych gminach. Gminy nie dopłacają do takich tych odpadów. I cena jest taka sama jak tutaj. I odnośnie, tak jak mnie pan pyta, odnośnie spalarni. Proszę Państwa, nie na terenie Nowego Sącza. Trzeba zacząć współpracować z gminami ościennymi. Ja mieszkam, powiem Państwu tak, bardzo blisko MPEC-u. Twierdzi się, że nie czuć nic. Nieprawdą jest, proszę Państwa. Ostatnio telefon wykonywałam, bo mam zgłoszenia od mieszkańców i jednak ulatnia się w powietrzu. Dziękuję bardzo.
Ja mam pytanie dotyczące tej pierwszej części konferencji, bo panie twierdzą, że to może być taki trik przedwyborczy, prawda? No, zaniechanie tej sprawy spalarni. To jak panie ewentualnie sobie wyobrażają, że mogłoby to wrócić po wyborach? W sensie, jeśli inwestor teraz się wycofał, to nagle na przykład o, wracam z powrotem, czy jak to by mogło wyglądać? Jakiś potencjalny scenariusz na przykład na powrót tej sprawy?
Proszę Państwa, ja już na początku powiedziałam, przebywałam na spotkaniach w tych klubach i proszę Państwa, podjęłam decyzję, że nie będę już w tym uczestniczyć, bo nie wierzę i powiem Państwu, a dlaczego nie jest wycofany plan w ogóle? Przecież pan prezydent w radiu RDN mówił o planie, tak? Raz mówił tak, raz mówił tak. No więc my nie wiemy, co nas czeka. Jeśli będzie w Radzie Miasta w przyszłości większość, jak to się mówi, po stronie pana prezydenta, jeśli wygra te wybory, proszę pana, no to niestety ja nie wierzę, że nie dojdzie do tego.
Te kwestie formalne nie są na tyle gdzieś cofnięte, żeby nie można spokojnie do sprawy wrócić, tak? Spalarni później, tak?
No nie no, musiałby wyrok sądu być
Nie.
Do tego
podważony, tak? Albo...
Wniosek w Urzędzie Miasta leży cały czas.
Leży cały czas. Ja mówię właśnie o tym, proszę pana.
Ale musiałby być studium jeszcze raz zmienione, jeżeli ta decyzja...
Nie.
Nie, proszę pana, teraz plan.
To tylko oni powiedzieli, że projekt wycofują na razie.
Tak, ale miasto nic się nie cofnęło. Czy pan...
Tutaj sprawa jest otwarta dalej, mimo tego, co mówi prezydent, tak?
Tak, tak. To trzeba zapytać pana prezydenta, czy on się wycofuje wszystkie wnioski, Newag wycofa te wnioski? Nie wiem.
ja już Państwu powiedziałam.
Proszę państwa, nie wierzę. Jeszcze raz państwu powiem, nie wierzę.